Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Analiza przebiegu działań w celu pozyskania funduszy unijnych i innych środków zewnętrznych. Czy ktoś by z Państwa chciał zabrać głos w tym punkcie? Dobrze, proszę pan Leon Jurek.
Na sesji, na której omawiany był raport o stanie miasta, pozwoliłem sobie złożyć wyrazy uznania dla wydziałów Urzędu Miasta, które rzeczywiście robią bardzo dobrą robotę, jeżeli chodzi o pozyskiwanie funduszy unijnych, ale nie tylko, wszystkich pomocowych funduszy. Natomiast przeglądając tą ostatnią informację, zauważyłem, że rzeczywiście tam 90% znowu Wydziały Gospodarcze, Wydział Inwestycji, kilka rzeczywiście wniosków Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, bardzo dobrze. Natomiast no, nie widzę tutaj miejskich jednostek organizacyjnych, czyli Domu Kultury, czyli Miejskiej Biblioteki, czy MOSiR-u, czy Muzeum Ziemi Mińskiej. A szkoda, dlatego że, proszę Państwa, te instytucje, jak Państwo w pierwszym budżecie, który uchwaliliśmy, tak, w tamtym roku, wiadomo, że dotacja dla Miejskiego Domu Kultury to jest około 3 milionów, dla Muzeum Ziemi Mińskiej 1,5 miliona, dla biblioteki 2 miliony. Czyli są to duże pieniądze, tak? Na Komisji Budżetu i Planowania Gospodarczego, myślę, że Pan Przewodniczący w odpowiednim czasie potwierdzi, staramy się prowadzić jak najwięcej działań w celu jakby znalezienia oszczędności. Wiemy, że nasz budżet inwestycyjny jest bardzo mizerny, że tak powiem. W związku z tym należy dołożyć wszelkich starań, aby wzmacniać ten budżet środkami zewnętrznymi. I tutaj aż żal, że tutaj w tych instytucjach o tak dużych budżetach nie ma tego. Przejrzałem sobie ubiegły rok jeszcze. No oczywiście, jeżeli chodzi o te środki, no już nie licząc tych technicznych środków, tam powiedzmy jak Miejski Dom Kultury, czyli tam poprawa stanu pałacu zabytkowego, no to są oczywiste sprawy, tak? Natomiast chodzi mi o organizację imprez. Może przypomnę takich parę faktów, nie, tu nie wziąłem tego z sobą, ale dajemy bardzo duże dotacje dla różnego rodzaju stowarzyszeń, fundacji i bardzo dobrze, prawda? To są już setki tysięcy złotych. Dobrze byłoby, żeby również te organizacje w jakiś sposób zachęcić, aby pozyskiwały te środki, nie liczyły tylko na środki z Urzędu Miasta, z budżetu miasta. I tak wpadło mi w ręce. I na przykład znalazłem przypadkowo taki program prowadzony przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, już druga tura była teraz, Kultura Interwencje 2019.
Tam złożyło wnioski do drugiego naboru 872 instytucje i 140 zostało wybranych. To były różnego rodzaju instytucje, domy kultury, stowarzyszenia, fundacje. Bardzo wiele instytucji, które pozyskiwało te środki, mianowicie jaki jest cel tego programu. Celem programu jest tworzenie warunków dla wzmacniania tożsamości i uczestnictwa w kulturze na poziomie regionalnym, lokalnym, krajowym, a także upamiętniania polskiego dziedzictwa historycznego. Środki finansowe programu przeznaczone są na wsparcie realizacji projektów upowszechniających dorobek kultury i zwiększających obecność kultury w życiu społecznym. Tak te 140 wniosków, które zostały nagrodzone, wybrane, przejrzałem tak pobieżnie, ale no zauważyłem, że tam jest na przykład Dębe Wielkie, że tam jest Żelechów, są tego miasteczka nawet podobnej tej skali co my. Ja nie po to to mówię, bo na pewno Państwo śledzą, na pewno wydziały inwestycyjne czy rozwoju gospodarczego bardzo dobrze to robią. Może jeżeli Państwo, mówię do dyrektorów tych trzech instytucji, mają problemy z tym, a nie sądzę, bo w tamtym roku na przykład pochwała dla pana dyrektora Celeja, że potrafił wykorzystać kilka projektów, kilka funduszy unijnych dla realizacji swoich projektów, właśnie w tym zakresie. Dlatego apeluję jakby tutaj do, no, ja z pozycji członka Komisji Budżetu, myślę, że Komisja Spraw Społecznych mogłaby się szczegółowo tym zająć, aby zwiększyć, jakby zmobilizować te nasze instytucje, a również stowarzyszenia dla pozyskiwania środków, starania się o pozyskiwanie środków unijnych. Dziękuję.
Dziękuję za tą wypowiedź panu radnemu, bo ona pokazuje pewną przestrzeń, która musi być absolutnie zagospodarowywana. Przy czym trzeba zejść troszeczkę na takie realia funkcjonowania instytucji kultury. Po uzgodnieniu z moimi przyjacielami dyrektorami wyrażę jakby naszą wspólną opinię. Każde takie wnioski wymagają bardzo poważnych nakładów pracy merytorycznej. Obsady ludzkie, jakby etatowe, są stosunkowo mizerne. W związku z tym na przykładzie Muzeum Ziemi Mińskiej mogę tu podać, ten wielki wysiłek organizacyjny, który w zeszłym roku był przeprowadzony, sprawił, że ja przez pół roku właściwie jednego pracownika nie miałem, który siedział tylko w projektach i później rozliczał te projekty. Dla takiego funkcjonowania dwóch budynków muzealnych, ale to samo jest z biblioteką, to samo jest z MOSiR-em, to jest niezwykle utrudniony element, ponieważ wiele innych projektów nie można prowadzić. To jest jedno założenie. Drugie. Bardzo wiele projektów, akurat ten, o którym pan radny powiedział, to jest taki idealny przykład, skierowanych jest właśnie do lokalnych, małych miejscowości. I my na wejściu nie mamy szansy, my nawet tam nie aplikujemy, bo wiemy, że Kałuszyn dostanie, Mrozy, Cegłów, Dębe, Halinów, Sulejówek, ale Mińsk już nie dostanie, bo jest dużym ośrodkiem, który z założenia jakby organizatora danego konkursu wyraża zdanie, że potencjał finansowy budżetu miasta, jesteśmy jednostkami miejskimi, jest na tyle wystarczający, że nie potrzebuje wsparcia. I bardzo dużo jest takich konkursów w Polsce, gdzie na wejściu my nie możemy aplikować.
Bo nie możemy z punktu widzenia pewnej struktury organizacyjnej zapisów konkursowych. Natomiast tworzymy nowe zjawisko i tu wypowiadam się w imieniu naszej trójki, mianowicie w wielu momentach fundusze są ograniczone konkursowe. Pokażę tutaj na przykładzie chociażby konkursu, który corocznie jest rozpisywany na działalność kulturalną, przedsięwzięcia typu kulturalnego, ale i sportowego również przez Urząd Marszałkowski Województwa Siedleckiego, Województwa Mazowieckiego. I tam na przykład jest zapis taki, że tylko samorząd, nie nasze instytucje, tylko w naszym imieniu samorząd, czyli Urząd Miasta, czy Starostwo Powiatowe, czy Urząd Gminy Mińsk Mazowiecki może występować z aplikacjami, ale tylko dwoma na rok czasu. W związku z tym to, co my robimy, to na przykład szukanie kontrahentów. Dzisiaj Państwo dostaliście wejściówki na, no, myślę, takie przeżycie niezwykłe, teatralne w ruinach dworku Andriolego 5 listopada. Tam znalazłem kontrahenta w postaci gminy Mińsk Mazowiecki, ponieważ pula, która była przekazana jakby do możliwości pozyskania przez miasto Mińsk Mazowiecki, została wykorzystana. Na szczęście gmina Mińsk Mazowiecki nie wykorzystuje możliwości i z nimi podpisałem umowę. Dzięki temu, dzięki wystąpieniu wójta gminy Mińsk Mazowiecki pozyskujemy około 30 tysięcy na realizację tego projektu. No i tu się pojawia problem. Ja nie wykażę tego jako muzeum, biblioteka nie wykaże, MOSiR nie wykaże, że pozyskał takie pieniądze. De facto to my pozyskaliśmy pieniądze, tylko znaleźliśmy partnera, dzięki któremu oni mogą aplikować o pieniądze, które są przeznaczone na działalność organizowaną przez nas. I w wielu wypadkach tak jest, a tego później w statystyce nigdzie nie można pokazać. Natomiast generalnie absolutnie zgadzam się z tym, że każdy rodzaj pozyskania pieniędzy jest tutaj niezwykle jakby wartościowy, czasami niemożliwy, ale bezwzględnie trzeba starać się o pozyskiwanie tych funduszy.
W temacie środków unijnych oraz funduszy zewnętrznych, wydaje mi się, że w naszym mieście korzystamy bardzo dużo z tych środków, niekoniecznie bezpośrednio. Na przykład nasze jednostki kulturalne, tutaj dyrektorzy obecni, są bardzo otwarci na goszczenie wielu projektów, które są właśnie finansowane ze środków unijnych, ale niekoniecznie bezpośrednio te środki wpływają do naszych jednostek. Są to projekty realizowane przez organizacje pozarządowe, również przez organizacje na przykład Fundację EBU i wolontariuszy zagranicznych. Więc ta otwartość też w pewnym sensie jest otwartością na realizowanie projektów w ramach środków zewnętrznych. Natomiast jeśli chodzi o pozyskiwanie funduszy unijnych przez organizacje pozarządowe, rzeczywiście Komisja Spraw Społecznych rozmawiała na ten temat już kilkakrotnie i będziemy proponowali naszym organizacjom pozarządowym z miasta spotkania, seminaria, które będą przekazywały też informacje i wspierały te organizacje w znajdowaniu możliwości, ponieważ nie wystarczy tylko motywować i mobilizować, warto też wyposażyć pewne narzędzia, w pewne informacje i jeżeli pewne szlaki są już przetarte, to warto dzielić się dobrymi praktykami. Zatem nowy rok szkolny jest też możliwością, aby takie informacje między sobą wymieniać. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby w tym punkcie? Nie
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?